Siema, witam z trasy. Jedziemy do mojego znajomego. Jest z nami tutaj Perkins.
Siema.
I co przywiozłeś, Arek?
Opryskiwacz.
Zobaczymy, czy znajomy go kupi.
Prosto z Francji.
Prosto z Francji przyjechał do mnie. Wczoraj posiedzieliśmy, pogadaliśmy przy herbatce. I dzisiaj jedziemy uruchomić opryskiwacz. Zobaczymy, czy w oko wpadnie. Prawdopodobnie klient chyba kupi to wszystko.
Tak, musimy go zrzucić z lawety i podpiąć, posprawdzać wszystko.
Tak, więc widzimy się na miejscu. Dojechaliśmy do Sebastiana. Kartki wyrzuca, tacho zmienia i nowy opryskiwacz. Zobaczymy, jak to będzie pracowało. Nikt się tego nie spodziewał. Żeby nie owadził! Nie owadzisz? Nie owadź!
No ja widzę na ten, w lusterku.
<laughs>
Ale tak blisko nie da.
No, powiem ci, że jest trochę niebezpiecznie się robi.
No.
Dzień dobry.
Witam.
Będzie opijanie?
Będzie musiało być, nie?
Nie wiem, gdzie on jedzie. <laughs> Mówi, że takiego klienta zawraca.
Chyba zawraca.
Ja coś się, żeby do tego rowu tam nie wpierdolił się. Nie, tam... A gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz?
Co?
Gdzie ty jedziesz?
Chcę zawrócić.
Gdzie tutaj?
Nie da się?
Gdzie?
Czemu?
Nie zawrócisz! Tutaj do rowu jeszcze wpierdolisz się będzie po zawodach. Ja mówię, nie ryzykuj.
Nie, może nie będzie tak źle. No jak
A jak ty chcesz zawrócić? Tutaj?
A, tutaj kurde jest miękko.
No tak bardzo.
Aha.
Tutaj to może...
Arek mówi, że tu zawróci.
Nie, to... Nie wiedziałem, że tu jest ten. Nie widziałem tej wody.
Nie no, tutaj jest mokry teren. Tam z tyłu zaciągnij sobie wiedź. Tam sobie zawróć.
Aha.
Jak najdalej tego rowu, nie Sebastian? <laughs>
Pojechałeś mu tym robię?
Nie, jeszcze nic nie wie. Ja opowiadałem mu tylko, że Sebastian to zawsze ma pecha.
A to dźwigów u was nie mają? <laughs>
Ale odkąd ze mną się zadaje, to zaczęło mu się powodzić.
No dokładnie.
Nie?
Powodzić. Peka mam jak cię.
<laughs> Arek już chciał przetestować opryskiwacz na boku. By się w***ał jak nic.
Dzień dobry, a co pan poszukuje?
Witaj się z widzami moimi.
Siemanko, witam.
<laughs> Siemanko.
Cześć. A to już masz przygotowany ofertę.
Co? A jak? <laughs>
<laughs>
Tylko że jak ja tam cofnę, to później nie pojadę.
A ty jeszcze, on jeszcze nic nie wie. A ty wiesz już o czymś?
Nie.
No tu masz, o, zobacz, jaki siewnik elegancki.
Na powrót się mi zabierasz.
Na powrót.
Co ty gadasz?
No, może się dogadacie.
Nie?
Łeb za łeb. <laughs> No już nie będziesz Arek dopłacał, nie? Już ci podarujemy.
Nie wypłacę się.
<laughs>
Jak ja tam cofnę, to nie wiem, czy ja później do przodu pojadę, wiesz? Tak się zastanawiam.
Tutaj. A to nie delikatnie cię nie pociągnie?
Zobaczymy.
Eleganciutko. Sebastian będzie zmieniał opryskiwacz. Tutaj ma 15-metrową lancę. Pilmeta. <laughs> Tandlena, pomyliłem się. Przepraszam bardzo. Bardzo fajny opryskiwacz, tylko za mały już. Na jego potrzeby. Idzie, jak wściekły. Elegancko. To jak to fajnie idzie w ogóle, nie? Jeszcze musiałbyś pociągnąć trochę. Czy nie?
Co?
Dobra. Ale ona długa jest ciul, nie?
Jeszcze osiowa to jest ten.
Śmiało mogę jeszcze?
Możesz.
Tak, tak, jeszcze jest tam kawałek.
Aż usłyszysz. Aż usłyszysz.
Dobra.
Jeszcze, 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 jeszcze.
<laughs> Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra.
Ja mam nadzieję, że coś postawisz, nie?
Idzie, dobra. Ale mu dał teraz. Dobra, o, Chciałem twardego złapię.
<laughs>
Poszedł.
No. Widzisz? Na razie jest dobrze, dobrze idzie, jeszcze nic się nie wydarzyło. <laughs>
Nigdzie odpadło. Znaczy,
Ale powiem ci, jednak to nie jest hrubieszowskie błoto.
Nie?
To w Hrubieszowie to bym stanął i człowieku koniec. Ciągnikiem trzeba byłoby.
Bo tutaj są kamienie.
No.
<laughs>
Ja to wiesz, ja już nauczony jest takie coś już widzę, to już wiem, że nie przyjadę, a tu aż jestem w szoku, nie? No trochę się poboksował, ale dał radę.
Tam wyjedzie, niech wyjedzie całkiem, to fajnie się tu ustawi, nie? Co żona mówiła na taki nowy nabytek? Widziała z okna?
mówi, że duży.
Strasznie wysoko wystaje, będziesz musiał uważać o kabinę, żeby nie owadzić, nie? Tak mi się wydaje. Krzysiek też ma tego krukowiaka, to też tak wystaje. To jak ma tą wyższą kubotę, to mu owadza, nie? Musi patrzeć.
Zobaczymy, ja nie przyczepa tego.
Rozwadniacz? Dziwny, nie?
No, tu się tak wiesz, otwiera i ją wtedy do góry i zasysa, otwiera, nie?
O kurde. A ciągnikiem to nie wiedzie?
Nie!
<laughs> Nie, nie. Na pewno?
No
Ja meliną.
ale to czekaj, to najazdy rozłożymy później. Musimy go...
Jak się ciągnikiem podjedzie, nie?
Tak, musimy go...
Nie. Jak z suszenia kukurydzy! <laughs>
Halo?
Halo?
Siema, co tam?
Śpisz?
No gdzieś jadę, co?
Tutaj jesteś na głośno mówiącym.
Chciałem, nie, no spokojnie, nie będę ci ubliżał.
Dobra.
<laughs> To ja też dam na głosik, czekaj.
Słuchaj.
Dla Michała, opowiadaj.
Jak tam?
Wspaniale.
Chłopie.
Dobrze, jak tam u ciebie?
Jak tam, chłopie? Wstałeś już?
Ja wstałem, my tu robimy kolejne interesy. Opryskiwacz akurat ściągamy. U kolegi.
A, to dołączyłeś do Perkinsa i ekipy, tak?
Nowy nabytek. Tak jest. Akurat też posiedzieliśmy prawie do 5 rano. Tylko bezalkoholowa impreza była już.
O, znaczy no ty to tak średnio bezalkoholowo.
<laughs> Tak.
No. Ja już myślałem, że Arek będzie chciał pić, wiesz o co chodzi, już miałem dość.
Byłeś wystraszony?
Tak, wystraszony byłem, bałem się.
A i to co, ty zaraz prosto pojechaliście po Arka.
Pojechałem po Arka. Od razu! Przemkiem, no, od razu. Ja mówię, Arek i co, wypijemy drinka?
Arek sam jechał czy z
On mówi, 2 lata nie piję. O, mówię, całe szczęście. <laughs>
<laughs> Całe szczęście.
No wiesz, trzeba było zaproponować, ale wiesz jak to jest, nie?
<laughs> To następnym razem, jakby przyjedziemy, to nie będziesz zaproponował wcale?
No wam to zaproponuję, ja wiem. Wy to jesteście gości konkretne. Przyjechali, dali prezenty, wypili prezenty i wszystkie wódki od widzów wypili. No, nie ma nic, chłopie, nic.
Nie było tak, nie było.
Ani...
My mówiliśmy, nie otwieraj prezentowych.
Już chciałem likier Mileny otwierać, ale mówię, nie będziemy chyba tego pić, co?
To już tylko to zostało.
<laughs> Tylko to. Jajer koniak.
Weź, kurde, tak głupot nie gadaj, bo sobie pomyślę o nas, kurde, że menele, no.
Jajeczny. No, naprawdę, taka sytuacja była.
No.
Tak, a tak naprawdę wyszło, że to ty tylko nas namawiałeś.
Nie było takiej sytuacji.
Ty, to te...
Tak, słyszysz, dobra, przyjedziesz, specjalnie trenowałeś, kurde.
Akurat ty na tym wypadzie, na tym wypadzie akurat to ty byłeś tym gorszym niż my.
Ja? No, nie gadaj.
Tak.
Słuchaj.
My może 2 lata temu, no to może i my bardziej tam się rzuciliśmy, ale teraz nie ma szans.
Puścić chłopów ze smyczy, bab nie ma, to wody się nie mogli napić.
<laughs> I co, ładny opryskiwacz?
Ten transport wasz, ta zapłata za transport to pikuś, żeby was wychować tutaj, ugościć. <laughs>
Chciałeś, żebyśmy do poniedziałku zostali, człowieku, nic byś nie miał.
No, tynki bym jadł.
Ni w domu, ni na bazie, tutaj nic byś nie miał, wszystko do cna.
No, chłopie. No ale zobacz, powiedzą, ale chuj złamany jeszcze im wypomina, nie?
No, ale wiesz, już to przemilczymy, bo wiesz, co tam na koniec mówiliśmy.
No.
No, tak, już przemilczymy, dobrze było, fajnie było, wesoło.
<laughs> Tak, cieszę się. I co, fajnie było tam u chłopaków? W porządku?
No, pożądano, wszystko w porządku, super.
Nie, wszystko na szybkości tutaj były, czekaj.
A u Maćka?
Jest w porządku.
U Maćka też spoko, prawie z godzinę temu niego przestaliśmy.
Aha.
Staliśmy ciągle tam na podwórku, to te jego, te patrzyliśmy, dziady. I kolejny obiekt dołączył teraz.
A wstał Maciek?
Nie no, on już nie spał chyba, wiesz, bo w oborze był.
On już może
A czekaj, coś ci miałem powiedzieć. A, no tam on mówi, że to do wiosny to nie ma szans, że ona będzie zrobiona.
Tak, głupoty gadasz, kurde.
On powiedział, że jak wiosna, to dopiero jak coś na następną, bo teraz czasu nie będzie miał do wiosny.
Jak na następną, ty? Ej, ty, Podlasiak.
No tak, Łukasz.
Tak, gadał.
No, na pewno.
To jakieś remonty.
Może i tak być.
A i rezerwa w John Deere się świeci.
Aha, <laughs> o, to na pewno jest prawda. No już wiem, że to już udokumentowane było.
Sklejony do zera. Jeszcze ropę w pojeździe czuć tutaj nasz.
Wycmokałeś do pełna, nie?
Słuchaj, jak Łukasz do mnie mówi, to strasznie ambrozję zalatuje ropo dieslem.
Do zera.
<laughs>
<laughs> Ja wiedziałem, że u was to wszystko wypijecie.
Oprócz smoły i boryga.
Zawiesie jak coś w 60 jest.
Dobra, okej.
Czekaj, z informacji na szybko wszystko. To w sumie na razie wszystko. Dobra, działaj tam z chłopakami.
Dobra, my tutaj rzucamy już opryskiwacz, tutaj akcja jest.
I co, ładny ten opryskiwacz tak a propos?
No fajny, po cienku wydawał się okej.
<laughs> Po ciemku całkiem przyzwoicie wyglądał.
No.
Adrianek, to
Dobra, działaj, to
Chłopaku.
podeślij później zdjęcie, coś później na łączach na
skręcamy.
No, trzymajcie się, no.
spokojnie.
Hej.
No.
Chwila prawdy.
Będzie niekontrolowany rozładunek.
Sprzęgło masz wyregulowane? A jak strzeli? Wszystko już poodpalane, w gotowości czeka.
Odpinać?
Tak.
To jakoś trzeba tu odwiązywać, czy tak zostaje?
Czekaj, zaraz.
Marynarzem chyba byłeś, co?
Tak.
Hrubieszowski marynarz.
Jeszcze te pasy. Trzeba będzie najazdy.
A. Tu co się za przygoda stała?
A nie wiem, ja już tak kupiłem ją.
A, on taka kupiona.
Tamtą krótszą kupiłem nową, a tą używaną.
Mhm. Akcja.
Tam dużo więcej.
No.
Dobra.
A tak jak jedziemy to
To możemy go ten.
Słuchaj, a on nie może na pasie zjechać? Czy go pociągnie za mocno?
Nie, może tak jechać. Mi się wydaje, że będzie dobrze.
Chyba nie pociągnie jakoś, nie?
To powinno wytrzymać chyba, nie?
No.
Chyba, że co, jeszcze jeden może dam.
Jeden daj dla bezpieczeństwa.
Tak, dla bezpieczeństwa.
No, albo i trzy. <laughs> Nie?
Życie bywa brutalne, nie?
Dokładnie.
<laughs> No, tak napięty jest, nie?
No.
Dosyć.
Baranie jaja.
Żeby tam i ramki nie wygło.
Nie, to
<laughs> Wiem.
Nie, no tego.
Tu masz cały ciężar jest na... Masz tu.
jest daleko na ośkę, nie?
Bardzo daleko z tyłu jest, no. Bardzo.
Jak zapompujesz, to tylko by je cisnęło na ciągnik, nie?
No. Będziemy pryskać wodą, nie? W listopadzie 10 zabiegów jeszcze zrobisz w rzepaku.
Lodowisko zrobimy.
No. Najpierw wodą się nauczyć trzeba. Wałek w zestawie czy zabiera handlarz? <laughs>
Stawię!
<laughs>
Nawet dyszę w zestawie.
Co, Arkadiuszu?
Nie, dobrze idzie. Śmiało, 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 śmiało. O, nie. Mamy go na dole.
Już banderolkę odkręcamy, nie?
Czekaj, ja rozłożę stopkę. A i zabezpieczenie.
Wkładaj, ja też włożę.
Dobra.
O kurde, u nich opryskiwacze muszą mieć rejestrację. O, popatrz. Opryskiwacz 28 metrów. Sebastian tutaj sobie przerobi na 27 metrów. To ma 3-metrowy siewnik. A w tym roku będzie miał ścieżki na 28, bo sobie na nawigacji zrobi. Przejazdy. Makuś.
W dół idzie.
No.
Trzeba hakiem go podnieść do góry.
Hakiem i klocka damy. Na hak. Może być ten? Czy za duży? To.
Żeby go później skręcić, to ten będzie za gruby chyba, nie?
Za gruby?
No. Do przodu.
A jakbyś tak pryskał?
No, do góry.
<laughs> Całkiem, całkiem.
Łączmy ścieżki musiałem robić.
Daj do góry. Jeszcze. Dobra.
O pierdziele, się wystraszyłem. <laughs> Że leci.
A tu idzie?
W dół idzie!
No.
W górę nie idzie.
No. No, ale może tyle wystarczy opuścić.
Ten zaczep mnie chyba przeszkadzał, nie?
Tak, tak.
No ja go ściągnę już.
No weź to do góry.
Kurwa, to tak.
Do góry!
Ona taki zaczepie to...
Ale kurwa na tym jest za blisko chyba, nie?
Zaczepie? Nie, nie uwadzi. To najwyżej cabrio będziesz miał.
A czy ten zaczep jest regulowany, nie? Możesz go jeszcze opuścić na dół. We Francji postawiłem trochę do góry. To sobie już regulujesz, nie?
A oni na takim czymś ciągali? Jakie zabezpieczenie tam było?
No. No chyba takie jak tu.
Bez zabezpieczenia. Ty nie wyjeżdżaj tak. Nawet z podwórka.
Dlatego, a tutaj nie za... Patrz, śrubę odkręcasz,
A, i zamykasz.
zakładasz zabezpieczenie i mówię, może by to tak działało.
A. Może i tak. <laughs> I co dalej?
Wiesz, on jest dobrze wypoziomowany.
No. Tak.
I tak jest trochę przodem w górze.
Dolna, no, potem będzie razy niżej, będzie troszeczkę dalej, nie?
Tak. A i tak masz krętą oś, to
Bo teraz nawet
tak samo rurę
nie? Trzeba zamontować.
Jakoś to trzeba tak, jakoś to zamontować. Jakoś dawaj. Wiesz, numer ubezpieczenia gospodarstwa i tak naprawdę to jest, służy do, no, jest podstawą do wypłaty jakiegoś odszkodowania, jakby wiesz.
To do czego je służy? Aha. A i tam na każdą maszynę taką tabliczkę sobie robią, tak?
Tak, przyczepy mają nierejestrowane, tylko też takie tabliczki, numer gospodarstwa, czy tam numer jakiejś tam polisy, czy coś takiego, nie?
A. Ale ten ciągnik będzie jeździł z tym opryskiwaczem?
Teraz ten, raz tamten.
Sama dasz?
O, zależy, który wiesz, będzie do czego potrzebny.
Naprawdę? No. Ty, to tak działa, tak jak jest, no. Oj, nie wypadnie. Możesz jechać. Nie? <laughs> Raczej.
A nie chcę wejść.
A dużo brakuje? Daj mniejszą śrubę. Oryginał to jest? A może za wyżej.
W ogóle kurwa dziury
Nie ma. Zabetonowana.
nie używałem.
Albo jest mniejszy otwór, co? Czy taki sam?
Nie wiem, bo ja tego nie używałem, wiesz?
No. A, zabetonowana, no.
Ale nie, to chyba i tak nie będzie pasować, wiesz? Nie, już kawałek brakuje.
Ułoży się.
Mniejszą śrubę.
Mniejszą daj. Wiecie co? Ja nie wiem, co wy zrobiliście. Ja sobie wchodzę, patrzę, bo wstawiłem film. Dzisiaj jest niedziela, wstawiłem film o sokach, że sprzedaliśmy już 600 soków. Ja rano spoglądam przed wrzuceniem filmu, a tam było 20 zamówień. Wrzucam film, mówię co chwilę jakieś powiadomienia, powiadomienia, powiadomienia. Nagrywamy tutaj u znajomego nowy nabytek, opryskiwacz. Patrzę na telefon. 120 zamówień. No, wy jesteście niemożliwi po prostu. To jest coś niesamowitego, co wy robicie. Dziękuję wam bardzo, że wspieracie, kupujecie. No, to jest coś niesamowitego. Nie da rady opisać. Dziękuję po prostu, że jesteście. Ja dalej to sobie nie wyobrażam. Ja nie wiem, czy my w ogóle zapakujemy to w tydzień. My mamy ponad 300 paczek teraz do zapakowania dla was. <laughs> To jest coś nieprawdopodobnego. No, dziękuję. Niesamowite rzeczy. O, chłopaki kręcą. I jak tam, chłopie?
No już regulację zrobiliśmy na rzepaku.
Mi się wydaje, że ten zestaw zostanie, co?
My się dopiero szykujemy na jutrzejszy pokaz. <laughs>
Rozkłada się, ale zajebiście się rozkłada szybko, nie?
No.
Bo ma tego, jak to się nazywa, ten flex rozkładanie, czy jak to się nazywa dokładnie?
Nie wiem, ale ten, ale trzeba byłoby,
Mhm.
nie wiem, czy mu jeszcze podregulować właśnie, żeby trochę wolniej się odkładał, właśnie żeby to, wiesz, zaraz nie chciało pękać, nie?
A co tutaj, końcówka nie łączyła, czy o co chodzi?
Co?
Końcówka nie łączyła?
To są takie specyficzne projekty Francuzów.
Tak. Zaworki porobiły, ale
Zaworki takie dziwne. Zaworki w ogóle to jest takie jakieś...
ten. Trzeba to pozrzucało na końcach.
Może to jest specjalnie tak zrobione zabezpieczenie będzie. Ta sprężynka puści.
Ja raz tak zostawiłem na wiosnę, nie? I mówię, tam ma być -3, to nic mu nie będzie. Było -6 i te korki na końcach powywalało.
Daj, to ja już będę wkręcał.
Pozrzucało ich, nie?
Mhm.
To dlatego to może ta konstrukcja nie jest taka głupia. Ten o-ring trzeba nowy dać.
To no małżeże są te.
Główne dowodzenie, ale ładnie to wygląda naprawdę, nie?
No tutaj wygląda ok, bo przykrywka jest fajnie.
Ani nie masz nic zacieku. Elegancko. Nasi tu byli.
Jest.
On ma dus?
Nie.
A kontrol?
Nie.
Sekcjon?
Control manual.
Ale by się uparł jakieś te nawigacje nowe wziął, to i tak
Ale ciekawe, jak on będzie zachowywała się ta belka.
Nie, no to...
Tam będziemy próby robić?
Co? Jedziemy tam gdzieś środek, kurwa, będzie
Co mogę wam powiedzieć, ona jest naprawdę prosta.
No. Jest proste, to chyba jest dobrze.
Że o to chodzi, że wiesz, nie ma, że ładnie prościutka jest.
Tak.
Halo?
Halo, no i zdążyłem odebrać, co tam?
Ej, oni są niepoważni ci ludzie.
Czemu?
Oni wszystkie soki wykupili.
No i dobrze, niech piją.
To mi napisz, co zostało u ciebie, to ja wstawię to od razu, bo wyślę tatę w poniedziałek czy wtorek.
Pojechał.
Wtorek święta.
A co ze zresztą wtedy, co nie robimy? Już kończymy, czy co?
Jak? No to przecież trzeba już zamawiać trzeba, <laughs> nie?
Zarabiamy.
Bo to przecież to zaraz braknie.
No dobra, to ja będę w tygodniu z tym Goldenem dzwaniał i wtedy jak na niedzielę się umówimy. I od poniedziałku znowu klepiemy, nie wiem co z tymi.
No.
Zamówię, to gruszka tak poszła ładnie, mówisz?
No gruszka poszła, no. Znaczy, mi tą co paletę przysłał gruszki, to jest jeszcze, ale już nie ma na pewno jabłkowiśnia, tam końcóweczka została.
Tak, kupiłem.
No ta pigwowiec i czarna porzeczka to zapomnij, to już dawno nie było, nie?
I bardzo dobrze. No to wiem, bo widziałem dzisiaj na stronie, na sklepie patrzyłem, że ten...
Tak.
No.
Nie ma już też jabłko cytryna, to pierwsza paleta poszła, tą drugą teraz będziemy pakować, nie? Nie, aronie nie ma, no.
No, jest. Jest. Aroniem. To się zabierze, to Aronie jeszcze będzie, to się zabierze, to nie problem.
Nie ma, nie ma. A masz, aronie masz przygotowaną, tak?
No a paleta jeszcze jest, bo jedno zabrałeś, paleta jest, jeszcze jedno można przygotować.
Żadna decyzja konkretna nie nastała, ale zwijamy te pasy.
Ale tu...
<laughs> Stół pusty. Chyba zostaje.
Nie. Opryskiwacza dalej nie będę miał. Pszenicę. Już mi się ludzie pytają, czy będę pszenicę w tym roku pryskał. Chyba na wiosnę opryskam.
Klienteli tyle. Ale jest okej, składa się, rozkłada.
To najważniejsze.
Nie, no spokojnie.
Wodę wpuszcza, nie wypuszcza. Szczelny.
Pompa działa, zasysa, pryska.
Zastosować jeszcze nie wiadomo.
Nie, no z rozwadniacza zasysa. No to jak z rozwadniacza zasysa, to i z beczki zassie, nie?
No dokładnie.
Nie sprawdzaliście jeszcze.
No czekaliśmy aż przyjdziesz i podłożysz tam coś do ssania.
Z rozwadniacza to aż tak wiesz, jak...
To jutro będziemy sprawdzać, co? Marek zostaje jeszcze 3 dni, to więc masz czas. No panie, mów, ile, bo klient się trafił na opryskiwacz.
Tak, jeszcze nie opryskam, nie?
No jak? Co drugą ścieżkę.
Tak, co drugą ścieżkę.
Zamienił stryjek siekierkę na kijek.
Nie no, fajny opryskiwacz rozkładany jest hydraulicznie. No.
Rozkładany hydraulicznie, no.
No.
Dla małej działki. Sebastianowi przyszło więcej hektarów i po prostu nie wyrabia.
Nie, jak Arek dodał tam ten zdjęcie z tamtym tym, to kurwa ludzie pytali się o takie tylko, nie?
Takie małe, nie? Bo tamte to pisali komentarze, za duży, po co taki duży, nie?
No, no, no.
Beczka.
No jeszcze kurwa, a jeszcze pompy nigdy nie rozbierałem. A i nie spawany jeszcze nigdzie nie był.
No. No to elegancko.
Tylko że mechaniczny, nie?
Na pewno go nie wywrócisz przy tej wysokości.
No,
Tak. No taki akurat do 60, do 30.
No.
no, no, tam ludzie do 60 tak.
<laughs>